Hejka, Turoś, witam serdecznie w siódmym odcinku z wyzwania 100 dzieci. Dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku nasza Rilla zaszła w ciąży, to się tutaj maluje. Postawiłam 3 bądź 4 nowe parcele, spa, restauracje i kręgle. No to 3 postawiłam, do których tam będziemy się wybierać. Zamień. Tam, no, <laughs> będziemy się wybierać w te miejsca z Rillą. No i może jeszcze z dzieciakami się Rilli wybierzemy. Dzisiaj powinien mieć urodziny Alex. Ale to poczekamy, aż komunikat wyskoczy, że Alex ma urodziny. I Rilla za 17 godzin będzie w drugim trymestrze i się dowiedziemy, co teraz będzie. Flitterk, no to na flitterk nie idziemy. Sprzedaj obraz. No, już myśli. O, <coughs> przychodźcie. A jakże, już drugie, tak, tak. O, Festiwal Młodości. Możemy pójść na ten Festiwal Młodości. Okej, chodź tutaj nakarm naszego małego tutaj Aleksa. Może kogoś tam jeszcze sobie poznasz na Festiwalu Młodości. Bo na tamtym festiwalu też już poznała. Kogoś tylko tak zerknę, czy na temat Aleksa coś,
Zepho Bonkara.
że wkrótce ma. Okej. Bo chciałam sprawdzić przed wyjściem, czy... Dobra, skąd malować i pójdziemy na ten festiwal. Że ma urodzinki, to by się mu zrobiło urodzinki. Alex!
Oh, <laughs> boo.
Okej, sprzedaj tutaj następnie. Okej, sprzedane. Lecimy. Okej, jesteśmy już. Znowu nas w takie miejsce wywaliło. Kto tutaj tańczy? A, coś tam. <laughs> Okej. Zobacz plan festiwalu, chodź.
Moisa Michu. Yadavak Numib More.
Zobaczmy.
Yidumsafinagrau. Bamwosamoinil Damash. Yumba.
Zobaczmy, co tutaj mamy. A nic takiego.
Floney. Yum Balafloni Gribex Shersha. Gribex Shersha. Basamu.
A, to głównie dla dzieciaków. Tutaj takie fajne rzeczy są. A posiedź sobie. Popatrz na dzieciaczki.
Oh.
Tu co masz? A wykonaj ten górski taniec.
<laughs>
Aha, tak to wygląda ten górski taniec. Okej.
Full staff.
Aha!
Oh.
Znasz tego?
Wimbumsula.
Tak, znasz, gicz.
Simostra. Ulaba. Ethiopia Derishi.
To co mamy?
Uh-huh. Derishi. <laughs> Abu.
To jest kobitkę. Jest pełno dzieciaków, to ja tak myślę, może pójdziemy do domu.
Soji Sote.
O, to jest ten gościu, co się... Denis. A chodź.
Ah.
Przyjazny. Witaj i to jest drugi Denis. No to poznaj sobie tu Denisów.
Cleva. <laughs>
Okej, jednego.
No. And a boy?
So.
Dobra, drugiego sobie poznaj.
Herbe.
Fredishay.
Shisna.
Hippie chip. Hippie chip Quexi.
Huh.
Fazunia.
Arogaba. <laughs>
Ah. Oh, so.
Uh-huh.
Harfwanush. Quexi. Aha. Tiki Noof. Fredishay.
Uh-huh.
Dobra, wiecie co? Wrócimy z nią do domu.
Usu. Fazunia.
Tutaj nie ma nic ciekawego do roboty niż na festiwalu śniegu.
Tiki Noof. Ah. Swambe Shweba. Benarp Shells.
O, chyba że jeszcze
Espina.
tych tutaj sobie zapoznaj.
Fanub So. Shoba.
Dobra, jeszcze tych dwóch sobie zapoznaj i wracamy do domu, bo nie ma nic tutaj takiego w tym festiwalu ciekawego.
Narba Shoy. So. Nalfi Duba.
Dobra, wracaj do domu.
Benafario Yamisha.
Madobi Nor.
Wiem, że musisz do toalety, do domku, w domu się załatwisz.
Okej, no i wróciliśmy. To zrób tutaj swoją potrzebę. Zobaczmy, może coś byś szamnęła. Tu ma zupkę, to zjeść sobie zupę. Okej, za 8 godzin. Zmień pieluchę. Co chcesz? Skręt tak, wiesi mi już w powietrzu.
Mm. Mm.
No, tak, znowu będzie skarmiła, zgadza się. O, Alex ma urodziny, ale ten czas leci. Okej, no to postarzamy Alexa.
Oh, Swampa, Swampa.
Ciekawski.
Azawobi.
Brązowe włoski ma.
Yabi Zarsala. Oh, you nim. Nopsa. Nopsa. Oh, oh, oh. Oh, Javon. Suna. <laughs> Well, no.
No dobra, postawić go już.
<laughs>
Tego słodziaka.
Arma.
Okej, skąd malować tu? Nie, jeszcze na koniec arcydzieła namalowałaś? Sprzedaj. Tak. Rilla. No dobra, ja już tutaj ją kładę spać. Małego też już położę, niech idzie spać. I tak, przybiorę go sobie poza odcinkiem w kasie. A głodny jest. No to go nakarmię. Najpierw. No i też my się widzimy w kolejnym odcinku. Ja już będę z wami się żegnać. Do zobaczenia. Cześć!